Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam na kolejnym odcinku z rynku Steam, nie tylko jeżeli chodzi o Austin i kapsuły, no to cóż, legendy kosztują prawie tyle co na promocji, promocji dalej nie widzimy na horyzoncie. Szybki step, zapraszam Was jeszcze na Pirates Opika, czyli stronę, gdzie wymienicie swoje skiny. Oto w tym miejscu macie darmowe dziesięć dolarów z moim kodzikiem ELzard przy wymianie. Do tego strona nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów, więc wymienicie dużo przepięknych krawcioków na stronie, jest tego od naprawdę od zawalenia, więc polecam sobie fajne crafty snajpić. Czermiki można zdejmować i sprzedawać osobno, więc naprawdę można na tym sporo zarabiać. I dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem macie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolców. Link w opisie. Yy, przechodząc. Austin. Austin. <laughs> Haha. Witamy w grze Austin. No powiem wam tak, no, no jest słabo, jest cienko, jest cienko, bo promocji dalej nie widzimy, ale z drugiej strony te ceny są tak niskie. Może nie wszystkich kapsuł, bo niektóre dalej tutaj spoko kosztują, ale już te spadki są zauwa-, zauważalne, tak? Że mamy tańsze kapsuły z Austin. Eee, no tu mamy ostatnio na wzrostach, ale te kapsuły są tańsze niż były, więc no czekamy. Czekamy sobie na promocję, której dalej nie ma i którą nie wiadomo kiedy dostaniemy. Dzisiaj w nocy, słuchajcie, mieliśmy błąd, znaczy mieliśmy błąd. Wywalało k-, kilka razy Steama, e, mi i moim znajomym, więc tak naprawdę coś tam jest robione. Zmiany w plikach gry i tak dalej, więc naprawdę no jest, jest coś tutaj zauważalnego. Dodatkowo, swoją drogą, nie mam Steam Chartsów odpalonych, ale mamy dosyć duży spadek graczy zauważalny na Steam Chartsach, więc no coś tam się dzieje, tak? Są jakieś lekkie, e, zmiany, są jakieś lekkie zmiany. Przy okazji zaczęły się tutaj kupować skrzyneczki, e, zaczęły się kupować skrzyneczki, e, gorączki. Znowu mi się trochę pokupowało, więc mi to jak najbardziej pasuje. E, będę chciał, żeby kupować jeszcze ich więcej, bo wiadomo, tutaj lecę karnetowe skrzynki, jak najbardziej, zakupy, jak najwięcej tych skrzynek. E, chcę sobie mieć w ekwipunku, tak, pod inwestycję długoterminową. Jeżeli chodzi o aktualny rynek, ciężko tutaj cokolwiek dodać, bo to oprócz wczorajszego odcinku to dodaliśmy, że kapsuły i tak dalej po wz-, na wzrostach, skrzynki się dosyć dobrze trzymają. E, tak naprawdę to oprócz tego mało się dzieje. Bardzo się mało dzieje, wręcz nic się nie dzieje, bo możemy tylko zadać o zmiana gry. No agenci, agenci tutaj się różnie zachowują, możecie sobie patrzeć, zależnie tutaj od kolekcji, e, to możecie sobie sprawdzić, nie? E, czy o, agenci operacji Broken Fang i tak dalej, jak się trzymają, bo niektórzy są na wzrostach, niektórzy są pompowani, więc tutaj też możecie sobie pozerkać, bo no, jak możecie widzieć, to niektórzy tutaj sobie fajnie le-, lecą w górę, nie? To możecie sobie pogląda-, pooglądać pojedyncze, e, przykłady, jak to wygląda i czy mamy jakieś duże wzrosty. Zobaczcie, że tutaj no dużo sobie fajnie porosło, nie? Ale agenci są cały czas na tej górkach, co chwilę oni się, e, boostują na jakiejś górce, więc u nich to jest, powiem wam tak, e, dosyć normalne. Więc tak naprawdę czekamy na jakąś, czekamy na jakiś update, czekamy na jakąś górkę. Dzisiaj wieczorem będę czekać, bo dzisiaj jest taki dzień, środa jednak jest dniem częstym update'ów. Wtorki, środa, czwartki to są dobre dni dla update'ów, więc może coś dzisiaj dostaniemy, czekamy na coś większego, bo te rzeczy, które były w plikach gry, no zapowiadają się naprawdę, ale to naprawdę niesamowicie. No i to chyba tyle, no dzisiaj nic ciekawego, więc tak to wygląda. Zostawcie subika na kanale, Paryż bardzo dobrze się trzyma, czekajcie w ogóle jeszcze.
Sprawdźmy. Sprawdźmy sobie. No już niektóre, kap- już na przykład legendy przekroczyły tutaj złotóweczkę, no chociaż one chyba były trochę droższe, nie? Ale tak, zobaczcie, przekroczyły złotóweczkę. Próg złotóweczki przez Paryż przekroczony, to jest naprawdę mocny moment. Mocny moment. E, Czekamy na resztę kapsuł i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Więc dobra, to ma tyle. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć, cześć.